To jest ten moment, kiedy pan...
Dzień dobry Państwu, witam wszystkich serdecznie. Powiem tak, nie byłoby tego festiwalu dwudziestego czwartego, jak pan burmistrz na początku zapowiedział, gdyby to nie inicjatywa wszystkich i organizatorów, i grup śpiewaczych, i was wszystkich. W imieniu pana marszałka Stanisława Tomczyszyna serdecznie dziękuję za zaproszenie. Nie mógł sam osobiście wziąć udziału z uwagi na wyjazd służbowy. Przekazał list gratulacyjny na ręce pana burmistrza. Nie będę go czytał, bo szkoda czasu, panie burmistrzu. Pan burmistrz przez noc, tak, przez noc przeczyta to wszystko, później <laughs> opowie, tak? Powiem jeszcze tyle. Może tak troszkę prywaty. Pracuję w Departamencie Rolnictwa Urzędu Marszałkowskiego i będąc tutaj dzisiaj, nie wiem, czy nie zmienię <laughs> decyzji, zmieniając pracę w innym departamencie. Naprawdę kultura mi się coraz zaczyna mocniej podobać, mimo podeszłego troszkę wieku. A panu burmistrzowi jako gospodarzowi serdeczne dzięki. Panie burmistrzu, naprawdę jest pan wspaniały gospodarz, organizator. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo za te życzenia, ale szanowni Państwo, żeby już więcej nie mówić, organizacja i praca Domu Kultury wraz z panem dyrektorem, wraz z zespołem ludzi, którzy się do tego przyczynili. Im się należą olbrzymie brawa.
Bardzo dziękuję. Proszę Państwa, to jeszcze nie koniec tego werdyktu.
Oczywiście, bo tak jak mówiliśmy, poziom był bardzo wysoki i nagrodziliśmy wiele zespołów. Kolejnym zespołem to Polne Maki z grupą dziecięcą z Grębocic, województwo dolnośląskie. Nagrodę ufundowała Lubuska Izba Rolnicza i o wręczenie poprosimy przedstawiciela pana Andrzeja Kuziemskiego, członka zarządu Lubuskiej Izby Rolniczej.
Polne Maki, Grębocice, województwo dolnośląskie.
Chciałby pan też kilka słów? Bardzo prosimy.
Ja mogę tylko powiedzieć tyle, że y, jako przedstawiciel Lubuskiej Izby Rolniczej jestem pełen uznania dla tych zespołów, dla tych ludzi, którzy kultywują i wyciągają to, co już nam się zapomina, to, co nam ucieka już. I dla nich wielki ukłon z naszej strony.
Kolejny tytuł laureata i kolejne nagrody otrzymuje zespół Wyszywanka ze Szprotawy. Nagrodę ufundowało Zjednoczenie Łemków Koło w Szprotawie oraz Związek Ukraińców w Polsce Koło w Szprotawie. Nagrodę wręczy Teresa Zima, dyrektor Szprotawskiego Domu Kultury. Zapraszamy. Wyszywanka Szprotawa. Dla nich też wielkie, wielkie brawa, bo jak wspomniałem, prawdopodobnie ostatni publiczny występ.
Zostałam upoważniona przez Związek Ukraińców w Polsce Koło w Szprotawie i Zjednoczenie Łemków Koło w Szprotawie do wręczenia nagrody, a także podziękowań. Nagroda i podziękowanie zespołowi Wyszywanka w składzie Ola Gyba, Anna Maria Bunzyło, Anastazja Bunzyło oraz maestro Włodzimierz Czernisz. Za godną prezentację i popularyzację tradycji kultury oraz piosenki ukraińskiej i łemkowskiej z najlepszymi życzeniami. To jest od, od nich i to jest dyplom poświadczający, że jesteście laureatem, a tu jest nagroda. Gratuluję serdecznie.
Gratulujemy.
I zostańcie oczywiście z nami.
Kolejny tytuł laureata otrzymują Dziadoszanki z Grębocic, województwo dolnośląskie. Nagrodę ufundowało Stowarzyszenie Szansa dla Szprotawy, a także otrzymają puchar dowódcy jedenastego Batalionu Dowodzenia w Żaganiu.
Nagrodę wręczy przewodniczący Rady Miejskiej pan Andrzej Skawiński. Zapraszamy. I puchar swój wręczy oczywiście dowódca jedenastego Batalionu Dowodzenia pan pułkownik Dariusz Lesiuk.
Wielkie brawa. Tytuł laureata oraz nagrodę ufundowaną przez Zakład Stolarski Andrzej Hoszman w Szprotawie otrzymuje zespół Jarzębina z Brzegu, województwo łódzkie.
O wręczenie nagrody poprosimy wiceburmistrza Szprotawy pana Pawła Chylaka.
Jarzębina jest, idą to takie piękne, kwieciste, sieradzkie stroje. Nauczyłem się. Ciekawe na jak długo. Dobrze, teraz brawa się należą, tak, jest pani z Jarzębiny.